Trenowałem kickboxing.
Kickboxing.
Tak.
Czy to się jakoś przydało tutaj do tej konkurencji?
Myślę, że tak, ale raczej tam głównie to wszystko było nastawione na inne partie mięśni i co innego pracowało.
Mhm. Ale pewnie też utrzymanie równowagi, zachowanie równowagi przy zadawaniu ciosów, przy zasłonach pewnie też jest ważne.
Tak. Zgadza się, zgadza się, zgadza się. Też jest bardzo ważne. Natomiast tu jest zupełnie delikatny, mały błąd i niestety.
Mam nadzieję, że dzisiaj takich błędów nie będzie.
No.
Zapraszam do nagród. Proszę bardzo. Zapraszam was tu i przypomnę, Leszek, rodzinny samochód Skoda Fabia. Beata, meble Kler. Norbert, organizer elektroniczny. Iza, cyfrowy aparat fotograficzny. Życzenia dla Leszka.
Trzymaj się. Do widzenia, kochanie.
Raz.
Zapraszam cię do siebie. Rozpoczyna się twoja konkurencja. Zapraszam. Przypomnę. Zawodnik musi pokonać trasę wyznaczoną przez 5 piłek futbolowych, skacząc obu nóż z piłki na piłkę. Piłki ustawione są w wyznaczonej, stałej odległości od siebie. Zadanie uważa się za niewykonane, jeśli zawodnik straci równowagę i spadnie z piłki lub podeprze się ręką. Na ostatniej piłce zawodnik musi ustać co najmniej 3 sekundy. Nie ma limitu czasu. Zawodnik ma tylko jedną próbę na wykonanie zadania. Czy wszystko się zgadza?
Wszystko. Zgadza się.
Już za chwilę Leszek rozpocznie tę bardzo trudną konkurencję. Czy mu się powiedzie? Proszę zostać z nami. Teraz krótka przerwa.
Karta bonusowa Payback. Jedna karta, na którą od dziś punkty za zakupy zbierasz w wielu różnych firmach. Robisz zakupy jak zwykle, a punkty garną się do ciebie na każdym kroku. I